Słodycze. Uwielbiam jeść słodycze. Prawdopodobnie jeżeli oglądasz to nagranie, to Ty też. Ale w tym nagraniu pokażę Ci moich dziesięć strategii, jak ograniczyć, zmniejszyć ilość słodyczy, jak opanować tą chęć na słodkie, tak żeby odchudzać się i robić świetną formę. Zobacz sobie moją formę, ja taką formę zrobiłem, stosując właśnie tych dziesięć zasad. Więc zapraszam do nagrania. jeden. Regularne jedzenie. Bardzo często ochota na słodkie, ochota na jakąś czekoladkę, na batonika wynika z tego, że po prostu nieregularnie jemy. Jeżeli nie masz uregulowanego jedzenia, jesz jeden posiłek, dwa posiłki, te przerwy pomiędzy posiłkami są długie, może być tak, że po prostu jesteś gdzieś, jest ten głód, chwytasz za słodkie, chwytasz to, co masz pod ręką i jesz. Jeżeli uregulujesz swoje jedzenie, będzie to częstsze jedzenie, to ochota na słodkie i ochota na podjadanie, szczególnie w kontekście słodyczy, na pewno się zmniejszy. Druga rzecz. Musisz zrozumieć, że jedzenie słodyczy, jedzenie słodkiego to nie problem. Jeżeli chcesz schudnąć, jeżeli dbasz o swoją formę, to problemem nie są słodycze, problemem jest nadmiar kalorii. I teraz oczywiście to się łączy. Słodycze mają dużo kalorii, niepotrzebnych kalorii. E, I jest to tak, że bierzemy jakiś słodki batonik, e, czekoladę, ma to kilkaset kalorii, nie daje nam uczucia sytości. Jemy słodkie i mamy wyrzuty sumienia, o, że jemy te słodycze i pojawia się problem. Tylko powtórzę jeszcze raz. Samo zjedzenie tego batonika nie jest żadnym problemem. To już pokazało wiele osób, ja to też pokazuję, robiąc swoją formę. Możemy sobie pozwolić na słodkie, nawet jakieś normalne batony, normalne słodycze, jeżeli trzymają się one w naszym bilansie kalorii. Czyli jeżeli monitorujesz swoją ilość kalorii, to możesz sobie pozwolić na słodkie i to nie powinno być problemem. Więc kluczową rzeczą jest zrozumienie tej różnicy właśnie tutaj w głowie, że to słodycze nie są problemem, tylko problemem są kalorie. Jeżeli to zrozumiesz, zaczniesz analizować to, ile spożywasz kalorii, to poradzisz sobie z całym tym problemem słodkiego. Więc to jest do zrozumienia i przechodzimy do kolejnej rzeczy. W poprzednim punkcie wyjaśniłem Ci, że samo sobie słodycze nie są problemem, tylko kalorie. No i teraz jednym z fajniejszych rozwiązań jest stosowanie rzeczy, które są słodyczami w kontekście słodkości, są dla nas słodkie, są dla nas dobre, ale mają mniej kalorii niż standardowy słodycz i do tego zawierają białko. I to też jest ważne, że fajnie jakby te rzeczy zawierały białko, bo białko daje nam uczucie sytości. Jeżeli chodzi o kształtowanie sylwetki, to jest wskazanym składnikiem pożywienia.
Więc z takich produktów ja ostatnio znalazłem kilka fajnych. Można je kupować przez internet, ale można też kupić w normalnym sklepie. Takie produkty Valio, ja Wam zaraz dam przybliżenie. Milkshake i serek. Jak sobie zobaczysz skład tego produktu, to mają one około dwadzieścia gramów białka, są w miarę niskokaloryczne, mają trochę tłuszczu i do tego smakują, są dobre. Smakują jak coś słodkiego, coś dobrego. I to teraz jest mega ważne, że właśnie będąc na redukcji, dbając o formę, możesz te produkty bardziej kaloryczne, te normalne słodycze, tak, zamienić tymi odpowiednikami, które mają mniej kalorii i dzięki którym będziesz spożywał mniej kalorii i robił lepszą formę. I to jest mega ważne. Czyli przede wszystkim polecam Ci używać właśnie takich produktów, które mają białko, ale jeżeli y, nie masz w pobliżu nic, co ma białko, jak na przykład taki produkt, to co wystarczy? Wystarczy samo jabłko. Jabłko, tak? Jabłko to jest słodycz, jest słodkie. Tylko słodycz, który ma bardzo mało kalorii, e, więc to na pewno będzie lepsze niż jakiś batonik. A tak jak mówię, jeżeli mamy do wyboru dwie rzeczy, to wybieramy tą rzecz, która ma białko, e, niż e, same węglowodany, tak? Bo tu w zasadzie mamy głównie cukry, węglowodany e, w takim jabłku. Licz kalorie. I to jest chyba jedna z najlepszych rad, które mogę Ci dać, która działa na mnie, działa na wielu moich podopiecznych. Jeżeli zaczynasz liczyć kalorie, zaczynasz kontrolować to, co spożywasz, jest też ważne, jak to możesz zrobić? Za-, zainstalować sobie jakąś aplikację do liczenia kalorii na telefonie i teraz cokolwiek sobie zjesz w ciągu dnia, wpisujesz do tej aplikacji. I powiem Ci, co się dzieje. Samo liczenie kalorii, nie musisz być na żadnej diecie, na niczym. To, że liczysz te kalorie, powoduje, że zaczynasz kontrolować spożycie kalorii, jesteś świadom, co ile ma kalorii. I automatycznie, dosłownie, twój mózg się przestawia, żeby jeść mniej kaloryczne rzeczy, mniej właśnie tych normalnych słodyczy i yy, automatycznie dzieje się tak, że jest mniej słodkiego, mniej słodyczy. I to naprawdę mega dobrze działa. Bo później jak widzisz, co ile ma kalorii, to jest ci po prostu szkoda. Szkoda jest ci zjeść tego normalnego batonika, tylko wybierasz y, batonik, który ma białko, albo wybierasz coś słodkiego, co ma mniej kalorii. Szkoda ci jeść wypić y, takiego szejka normalnego, co ma dużo cukru, więcej kalorii. Wybierasz taki zamiennik, o którym przed chwilą mówiłem. I tak dalej, i tak dalej. Ale to wynika z tego, że zaczynasz liczyć spożywane kalorie. Kolejna metoda, i teraz od razu to zaznaczę, ta metoda nie działa na każdego, ale na wiele osób działa i warto ją przetestować na sobie, czy u nas, czy, czy my jakby będziemy mogli z nią działać. I ta metoda to jest po prostu wykluczenie słodkiego na jakiś czas. Totalnie.
I po co to jest? Po co wykluczamy te słodkie? Wykluczamy te słodkie, żeby zmienić trochę swój smak. Smak poczucia słodkiego, tak żeby nam się nie chciało później tak dużo tego słodkiego. I ja wam to podam na przykładzie osób, które na przykład piją kawę z cukrem całe życie. E, może też tak kiedyś u siebie próbowałeś, ale ta osoba pije całe życie kawę z cukrem i ta kawa z cukrem smakuje. Jeżeli ta osoba od razu się napije kawę czy herbatę, bo, bo to na to samo wychodzi, bez cukru, to ona mówi, o, bez smaku niedobre. Ale jeżeli zrobi takie ograniczenie cukru do herbaty, do kawy, na przykład na dwa tygodnie, na miesiąc, to po jakimś czasie ta kawa bez cukru zaczyna dobrze smakować. I jak później ta osoba dodaje cukier, to jest to bardzo słodkie i ona wtedy mówi, a tam nawet już mi smakuje ta kawa normalna, bez cukru, czy ta herbata. I to właśnie polega na tym, jeżeli wyeliminujemy słodkie na jakiś czas, to kubki smakowe się zmieniają i my inaczej odczuwamy tą słodkość. I dzięki temu możemy później jeść mniej słodkiego. I powiedziałem na początku, że ta metoda nie na każdego działa, bo niestety nie na każdego działa, więc musisz ją przetestować, czy zadziała e, dla Ciebie, bo ja jestem takim przypadkiem, że akurat ta metoda na mnie nie działa. Ale tak jak mówię, przetestuj na sobie i sprawdź, bo na wiele osób bardzo dobrze działa i eliminacja na jakiś czas słodkiego jest fajnym rozwiązaniem. Jedyne, co trzeba uważać, co właśnie dzieje się, działo się u mnie, że po takiej eliminacji następował okres zwiększonego <laughs> jedzenia, że objadałem się słodkim. Ale to mówię, przetestuj, zobacz jak będzie u Ciebie. Jeżeli będziesz wiedział, że to nie działa, to tego nie stosuj, ale na wiele osób coś takiego działa. Zadaj sobie pytanie, po co? Po co w ogóle Ci to ograniczenie słodkiego, słodyczy? Często jemy po prostu z nudów, z nawyku, nie zastanawiamy się nad niczym, <laughs> nad niczym. Po prostu siadamy gdzieś wieczorem przed telewizorkiem, no więc fajnie było coś przekąsić. I jakby to jest normalne, bo mamy jakiś nawyk, który zbudowaliśmy lata temu i go powtarzamy. I bardzo ważne jest, żeby zadać sobie pytanie, po co ja to chcę ograniczyć i czy to jest dla mnie ważne. Bo jeżeli teraz ograniczenie słodkiego będzie dla Ciebie czymś, a tam ograniczę sobie, może się uda, może się nie uda, no to prawdopodobnie się nie uda, bo to nie będzie dla Ciebie ważne, bo nie będziesz miał tego po co. U mnie przeważnie po co było z chęci zrobienia formy, ograniczenia spożycia kalorii i ja tak na to patrzyłem. Czyli wiedziałem, że jak przestaję i nie jem słodyczy albo jem mniej słodyczy, po to, żeby e, zrobić formę, świetnie wyglądać i bardziej o siebie dbać.
I na mnie to działało. Więc ty poszukaj swojego po co, po co to robisz, po co chcesz to zmienić. Bo jeżeli nie znajdziesz takich powodów, to tak jak powiedziałem, to raczej będzie ciężko, żeby to się udało. Kolejna strategia, rób swoje niskokaloryczne słodycze. I to jest metoda, która działa dla osób, które są mega łakomczuchami, które uwielbiają słodkie i właśnie tak jak ja, potrzebują tego słodkiego bardzo dużo. I wtedy po prostu staram się kombinować, wymyślać różne słodkie rzeczy, które nie mają dużo kalorii, a zaspokoją mi potrzebę na słodkie. I co ja wymyśliłem? Taką miskę. Ja sobie czasem wieczorem robię, kiedy mam mega ochotę na słodkie, a właśnie wieczorami mam największą, biorę taką michę i wrzucam rzeczy, które są słodkie, które ja lubię, a nie mają za dużo kalorii. I najczęściej co to są, już wcześniej o tym mówiłem, owoce. E, często sobie wrzucam pełno truskawek, wrzucam sobie gruszkę, oczywiście ją kroję, tylko Wam pokazuję, jak to wygląda, ten cały proces mój. Wrzucam sobie jabłko, mam pełno owoców, które mają dwieście trzysta kalorii, a to zapycha i daje, daje uczucie sytości i uczucie słodkości. I żeby to nie był taki posiłek czysto węglowodanowy jeszcze na wieczór, to przeważnie zalewam to czymś białkowym i czymś, co znowu jest bardzo słodkie. I w tym przypadku to Wam pokazuję szejka, milkshake'a Valio. Czyli dajemy sobie pełno owoców, różnych rzeczy, które lubimy, zalewamy takim szejkiem białkowym i mamy taką pełną michę, pełną michę słodkości, którą sobie jemy jak taką zupkę wieczorem przed telewizorem jako ostatni posiłek. I ja Wam powiem, że to w ogóle rozwiązanie mi wszystko jakby wszystko zaspokaja, bo dużo zjem, mam napełniony żołądek, nie ma to dużo kalorii, mam słodkie, mam owoce, super, więc możesz przetestować to u siebie, naprawdę polecam sobie robić takie różnego rodzaju mieszanki. Usuń szafkę ze słodyczami ze swojego domu. Większość z nas ma takie miejsce, taką jedną szafkę. Ja mam tam z tyłu, może Wam zaraz pokażę przebitkę tej szafki, gdzie są słodkości. Wynika to często z naszych nawyków, jak ja miałem zawsze taką szafkę u siebie, jak mieszkałem z mamą i ja jak zawsze otwierałem tą szafkę, to tam było coś słodkiego. Możecie mi napisać, czy wy coś takiego macie w domu, bo założę się, że macie. I jeżeli mamy dostęp do tego słodkiego, tak, zawsze, to dużo prościej jest brać te słodkie, niż jak nie mamy do tego dostępu. Bo zauważcie, już jest jedna jest różnica, kiedy oglądamy sobie wieczorem telewizję i mamy ochotę na coś słodkiego i to jest na wyciągnięcie ręki, a kiedy na przykład musimy wyjść do sklepu to kupić. Jest już trudniej wyjść, jest trudniej to kupić, więc jednym z najlepszych rozwiązań w okresie ograniczania słodkiego, w okresie redukcji jest po prostu zlikwidowanie tego miejsca, gdzie mamy słodycze, żeby one nie były blisko, żeby nie było w domu i wtedy jest dużo trudniej zabrać. I znowu na moim przykładzie Wam mogę powiedzieć, to się świetnie sprawdza. Bo ja wieczorem mam ochotę na słodkie, mi się chce, ale jestem leniem, nie chce mi się wychodzić po to. Więc jak ja mam taką szafkę, to ja sobie biorę. Jak nie mam takiej szafki, to nie biorę i nie jem i robię inne rzeczy. <laughs> Więc wy próbujcie u siebie, na pewno zadziała. Naucz się rozróżniać głód fizyczny od głodu psychicznego. I to jest jedna z rzeczy, które wiele osób ma problem, szczególnie jeżeli chodzi gdzieś tam o odchudzanie, o robienie sylwetki, że my jemy głodem psychicznym. I żeby to tak najprościej wyjaśnić, głód fizyczny to jest głód, w którym po prostu potrzebujemy jedzenia, mamy na przykład spadek cukru, długo nie jedliśmy, fizycznie potrzebujemy coś zjeść. I jeżeli zastosujecie jeden z pierwszych punktów, który mówiłem, czyli w miarę regularne jedzenie, to jesz regularnie, jesteś nasycony, głód fizyczny jako tako nie powinien występować. Więc to mamy załatwione. Ale jest też głód psychiczny i to jest dużo gorsze. To jest taki rodzaj głodu, który po prostu my mamy psychiczną ochotę na zjedzenie czegoś. I jakby jeżeli zrozumiemy, że to jest tylko nasza psychika, w sensie często to jest po prostu lubię. Jemy jakiś posiłek duży, a później lubimy zjeść sobie deser. Mamy ochotę na słodkie, mamy ochotę na deser. To nie jest związane z, z tym, że potrzebujemy tego deseru. Przecież przed chwilą zjedliśmy taki obiad na przykład. To jest związane z tym, że to lubimy, czyli to jest nasza psychika. I jeżeli masz tego świadomość, możesz nad tym pracować. I mówiąc szczerze, tak, jedna z takich fajniejszych metod to jest po prostu odczekanie około piętnastu do dwudziestu minut przed zjedzeniem czegoś kolejnego. Czyli jemy sobie posiłek. Jeżeli po tym posiłku od razu mamy ochotę na słodkie, rozumiemy, że to jest głód nie fizyczny, tylko psychiczny i odczekujemy piętnaście do dwudziestu minut. I bardzo często po prostu później już minie nam ochota na to słodkie i nie jemy tego słodkiego. Więc przetestuj to na sobie i uświadom sobie, że mamy te dwa rodzaje głodów i nad tym fizycznym możemy panować regularnością posiłków i odpowiednią kaloryką, a nad tym psychicznym panujemy po prostu swoją głową, bo wiemy, że to głowa nam każe coś jeść. Nie jedz przekąsek, tylko konkretne, zbilansowane posiłki. Często osoby, które się odchudzają, chcą ograniczyć kalorie i zaczynają jeść rzeczy, które Dostarczają mi za mało kalorii, właśnie jakieś przekąski. To nie jest posiłek cały, jeżeli zjem sobie malutkie jabłuszko. Ja mogę sobie przekąsić to jabłko i za jakiś czas, w zasadzie za piętnaście minut znowu zjeść kolejne i kolejne i kolejne i tylko jeść takie przekąski. I to nie jest dobre rozwiązanie. Jedz regularne, zbilansowane posiłki i wtedy ochota na słodkie i na podjadanie się zmniejszy, bo będziesz zaspokojony, zaspokoisz swój głód fizyczny. Takimi przekąskami często nie potrafimy go zaspokoić, więc sugeruję Ci wyeliminować przekąski, takie małe rzeczy, na korzyść zbilansowanych, fajnych posiłków i od razu zauważysz różnicę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zastosuj chociaż kilka z tych dziesięciu metod i gwarantuję Ci, że ochota na słodkie będzie mniejsza, albo po prostu jedzenie słodkiego nie będzie dla Ciebie problemem. Wypróbuj, daj znać, jak Ci poszło i do kolejnego nagrania.